Ach, zjadłbym coś.
Bladii, mam pomysła! Trzy kubełki z K F C zamówiłem. Zaraz będą.
Wow! Niamciu.
Puk, puk, puk.
Ty no całkiem szybko.
Yo! Witajcie, z tej strony ekipa, <laughs> jak wiecie dobrze, Chorsmenów. Dzisiaj sobie, słuchajcie, zagramy dziesięć sekund challenge. Co znaczy, że macie tylko dziesięć sekund challenge na wykonanie danego zadania, które mamy ich tutaj w sumie dużo. Dodatkowo za wykonany challenge każdy wtedy dostaje skrzydełko. I kto uzbiera najwięcej skrzydełko, wtedy wygrywa. A ze mną oczywiście są
Eee!
Cześć!
I z racji takiej, że lubimy wskazówki zegara, to bladii losuje pierwszy challenge. A nie, czekaj!
Jest, losuję, mam.
Ktoś losuje Bladiemu, a nie ty sobie, ty losujesz
Tak.
O, ktoś
Pladze.
Czyli teraz ty musisz być.
losuje mi. Mam nadzieję, że wygram najwięcej tych skrzydełek, ponieważ jestem mega głodny.
Co?
Czyli ja losuję Bladii?
Dobra.
Nie, ja jemu.
Dobra.
Po kolei. Co?
dziesięć.
Nie, dobrodziej mu losuje, dobrodziej mu losuje. Co mówisz, dobrodziej?
O, o.
Co? Los, losować za ciebie, bo nie możesz wstać z kanapy? Nie ma problemu, będę losował za ciebie.
Musi mi się udać. Mam tylko dziesięć sekund na wykonanie tego challenge'u.
Mam, mam już los, mam już los. Masz dziesięć sekund na zjedzenie jednej łyżki musztardy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
No jest musztarda! Dawaj, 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 ale duża łycha, o!
Wygrał!
Taka mało ostra.
Ta mało ostra, naj, wziąłem najostrzejszą.
Dobra była musztarda?
Uh, pyszna. Taką właśnie sobie codziennie dodaję do moich kiełbasek na śniadanko.
Ja, jak się czujesz po musztardzie?
O, muszę przyznać, że zadanie było trudne, ale wykonałem zadanie i otrzymuję jedną nóżkę.
O, ale bym chciał mieć taką nóżkę, ja pierdykam.
Ale, ale będzie jedzone!
Dobra, yy, dobrodziejowi przeczytam teraz.
Dobrodziejowi teraz.
Żeby nie było.
Gotowy? Gotowy jesteś?
Jest!
Dobrodzieju, teraz twoja kolej, będę ci losował i pamiętaj, żeby starać się jak najbardziej, bo inaczej będziesz głodny i szedł spać.
Jaki szczęśliwy.
Wyglądaj wyśmienicie przez dziesięć sekund.
Dziesięć?
E, przegrany weże, kurde.
No, niestety nie spisał się za bardzo.
Weź ten paździerz, kurde.
No, troszeczkę nie...
Coś się nie popisał, chłopie, naprawdę.
Nie zdał, nie zdał tego egzaminu. Przykro mi, dobrodziej, musisz się bardziej postarać troszeczkę.
A, może następna runda będzie należała dla ciebie.
To teraz...
Kiepsko to wyglądało.
Niestety.
To teraz dobro czyta Plaguskowi?
I diabeł mi.
Masz coś, żeby zatrąbić Mustangiem.
dwadzieścia sekund!
Co?
Masz co?
Wow!
Masz...
dwadzieścia sekund masz! Nie coś, to jest dwadzieścia sekund.
Ty, ty jaki...
O ty dziadu!
Kluczem się da trąbić! Kluczem!
Weź, wybierz tutaj nóżkę, bo wygrałeś, gratulacje.
O, jest, wygrałem!
No.
Thank you for the nóżka.
Kubson.
Kubson.
Midżyda.
Kubson, ty jemu czytasz.
Ty jemu czytasz.
No to jak to w końcu?
No właśnie mówię.
Masz dziesięć sekund, żeby powiedzieć od tyłu łyżka.
Kałuż.
Co ty śmiałeś?
Action! Przegrałeś, niestety.
Brawo!
dziesięć sekund minęło.
Brawo!
Kałuży!
Kałuż, kałuża.
Dobra, wylosowałem coś. Powiem ci, Kubson, że te zadanie... Zaraz zobaczę, co to jest. Ale żeby wykonać to zadanie, musisz usiąść tutaj. Pomiędzy diabełem a plagą. Podnieś chorsmena po lewej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć!
Ale ja mam go podniósł go!
Nie!
Ale ja miałem dziesięć sekund, żeby go podnieść, a nie trzymać go przez dziesięć sekund.
No. dziesięć sekund.
Zmodyfikowałem zasady po drodze.
Ja Oj, Chyła!
Smacznego, kurczaczka.
Niam, niam, very nice, jest.
Mm. To teraz...
A diabeł.
No.
Co, co mówisz, dobrodzieju? Co? Znowu losować za ciebie, bo jesteś zmęczony? Nie, nie ma problemu, nie?
Muszę wygrać tego kurczaczka, cokolwiek by to nie było!
Proszę usiąść na tym fotelu.
O kurde.
O kurde.
Zjedz ten kawałek K F C bez rąk.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć,
Sześć, siedem, osiem, dziewięć,
dziewięć.
dziesięć. Znikło! No!
nie ma!
A! Z kością zjadł!
Niemożliwe!
Zjadł.
Rozegrałem sprawę.
Jak dla mnie zasłużył chyba na kurczaka.
Jak dla mnie też.
Tak, otrzymujesz dwa kawałki kurczaka, bo jeden zjedzony, a drugi wygrany, tak.
Jest!
Pora na dobrodzieja. Kolejny jakiś bardzo spoko zadanko dla pana. Nie ruszaj się przez dziesięć sekund! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć!
Wow!
Ja pierdzie, ale to rozegrał.
A, Bubi?
Rozegrał to perfekcyjnie.
Dobrodzieju, kurczaczek mocy dla ciebie.
Ja, no pięknie. Bardzo ładnie.
Dobrodziej to umie się bawić jednak, no.
Bardzo dobrze.
Dobra, teraz losowanko dla Plagusa. Tylko nie możesz podglądać.
No nie podglądam, powiedz mi, czy mam tu siedzieć, czy wstać.
Eee, p, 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 p. Złap osobę po prawej. Berek.
Berek! Już?
On jest osobą po prawej.
Ej, Berek! Ej, dobrodziej jest po prawej! Berek! Berek! Ej, dziesięć sekund miałem. Nie liczyliście, dziesięć sekund było.
Ale po...
Ja...
Nie, jak oceniamy to tylko?
No dobrze.
No, niestety złapałeś nie tego belka, którego powinieneś. Belk! Ponieważ dobrodziej był po twojej prawej, ja byłem po twojej bardziej prawej.
Dokładnie, czyli nie zdobywasz kurczaczka, I'm sorry.
Ej, oby po prawej.
Technicznie rzecz biorąc, obaj byli po prawej mojej.
Czas na diabełełeu.
Czary mary. Masz dziesięć sekund, żeby zrobić pięć pajacyków. dziesięć, dziewięć.
dziewięć. Siedem.
Nie wiem, ile zrobiłem, ty!
Ale musisz zrobić dokładnie pięć, jak zrobisz za dużo, to przegrywasz.
Zdobywasz y, kurczaczka, of course.
O, Bueno.
Odpowiedz na pytanie.
O kurde.
Stolica Madagaskaru. Jeden, dwa, trzy,
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Kurde, Madagaskar to jest państwo miasto?
siedem, yeah!
Brawo! Stolicą Madagaskaru jest Madagaskar.
O, hej!
O.
Czyli jednak mam coś tu i co, i wygrywam kurczaczkę?
Tak, weź
Jakiegoś
Jej.
kurczaczka.
ładnego.
Kurczak for you. I uwaga, bladii. Trzy fikołki.
O,
Co?
Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
o rady, jaki brawo!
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 Ja nie zrobiłbym fikołków?
O kurde.
Ja nie zrobiłbym? Nie sądzę.
Tam był jeden fikołek, a przeczytał, że trzy.
O kurde, a to zgrywus.
To jest, to jest... Dobrodziej, musisz, musisz stanąć tam, żeby to zrobić, no nie?
Jesteś gotowy, dobrodzieju?
Musisz zrobić pięć pompek w dziesięć sekund.
Liczcie.
Trzy, cztery, pięć.
Raz, dwa, to podoba w
Dobra. Dobrodziej zasłużył.
Dajesz radę, dobrodzieju, jesteś dobry jednak w te klocki.
Zasłużył na kurczaczka.
Dobra, i teraz dla Plagusa będziemy się dać jedno.
O.
Ty, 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 czy, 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 czy. Zrób jaskółkę dziesięć sekund.
Co?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Pięć, sześć,
O.
sześć, siedem,
Siedem, osiem,
siedem, osiem, dziewięć.
osiem, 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 dziewięć, dziewięć i pół, dziewięć i pół, dziewięć i pół, dziesięć!
Ej! Bo, bo, bo się nasram na auto!
No! Dawaj kurczaka, synu.
Możesz sobie wziąć sam.
No.
Bo ci nasrał na auto.
To było uczciwe dziesięć sekund.
Podrap osobę po lewej po pleckach.
O.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Team jak ma dobrze, kurwa. Kobiety ma tutaj to.
No.
Jest! Kurczak za smyranie po plecach.
Bardzo ładnie.
Masz dziesięć sekund na włączenie ostatniego odcinka Chorsmenów na YouTube.
O, raz,
Uuu, raz!
Dwa, trzy, cztery,
dwa, trzy, cztery, pięć,
O, wolno się ładuje!
pięć, sześć, siedem, osiem,
sześć, siedem, osiem,
Włączyłem!
dziewięć.
dziewięć, już zdążył ty!
Włączyłem, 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 włączyłem.
Kamery.
Jest ostatni odcinek Chorsmenów, jak
Co za gość!
No, jak
siedemnaście.
najbardziej.
teraz jest pokazane, że na bieżąco nagrywamy, pokaż jaki to jest odcinek, bo pewnie nie wiedzą.
To jest odcinek, słuchajcie kochani, Beer Pong, najlepszy, yy, najlepsza edycja Beer Pong, jaką żeście w życiu oglądali.
Dokładnie, bo nie wiem czy wiecie, nagrywamy regularnie, co tydzień. Dobra, to teraz chyba wiadomo kto mi czyta.
Dobra. A, dobrodziej.
Dobrodziej.
Ty.
Co? Przeliteruj słowo przeanalizować.
P R Z E N A L I Z O W A C C.
Przenalizować?
Przeanalizować.
Przeanalizować.
Źle!
Jak to co?
Au, powiedziałeś przeanalizować.
Przeanalizować.
Przeanalizować powiedziałem zamiast przeanalizować.
Prze...
No nie.
No.
Nie! Gdzie moje kurczaki?
Następny, dobrodziej. Zobaczymy, jak się uda. Proszę bardzo, losu, losu, losu.
Jedzie.
Dobrodziej! Przynieś, przynieś trzy widelce z kuchni. Masz, no poczekaj, masz dziesięć sekund.
Jest tak... Jest taki mankament, że dobrodziej nie wie, gdzie jest kuchnia.
Nigdy tam nie był.
Co? No, no, gdzie?
Raz, dwa, dziesięć.
O!
Trzy.
Dobra, przegrał.
Dziesięć!
Cztery.
Ty masz dziesięć sekund na zrobienie pięciu pompek. Raz, dwa, kurde, jaka torpeda, kurde, ja no nie liczę.
Jak rozrąbał.
Come on, my kurczak.
To mama, kurde.
Nie.
Dobra, dawaj teraz kupsik diabełełełu.
Teraz ja debiut. Alright. Masz dziesięć sekund, żeby ułożyć chorsmenów od najniższego do najwyższego.
Bo!
Ja, plaga, bladii Kubson dobrodziej.
A teraz ustawmy się, żeby to sprawdzić.
O! O nie. Bladii Kubson dobrodziej.
Ile masz wzrostu?
Yy, pa, panie, kam...
Każdy mówi, ile ma wzrostu teraz na głos.
Panie kamerzysto, proszę ocenić po prostu. Od najniższego do najwyższego, czy się udało, czy nie.
Dobrze czytać. Tak. Yeah! Yeah! Znaczy nie!
Nie!
Przynieś łyżkę i widelec.
Biegnij za nim, biegnij za nim.
Co? Biegnij, dawaj za nim, dawaj, sprawdźmy to! Kto liczy? Bladii liczyć miałeś!
Ej, poczekaj! Zapomniałem liczyć, powtórz. <laughs>
Jeszcze raz!
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
O, w ostatniej chwili.
Ale ma za dużo kurczaków, nie podoba mi się to.
No cztery.
Dobra, teraz dawaj mi zadanko. Muszę się odegrać.
Dobra. Wylosuję ci coś naprawdę konkretnego. Masz dziesięć sekund, żeby zrobić piętnaście przysiadów. Raz, dwa, trzy, cztery,
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Sześć,
pięć,
sześć,
siedem,
sześć,
siedem, siedem, siedem,
osiem, dziewięć.
siedem, osiem, dziewięć, dziewięć i pół,
dziesięć.
Zrobiłem przecież. No zrobiłem
Zrób dalej,
dziewięć.
przysiady.
zrób dalej.
To, to zrobiłem przecież.
No. Zrobiłem, to zrobione. Mi się wydaje, że zrobione było.
W wyzwaniu było napisane pięć, ale potroiłem ci.
Skoro Daddy zrobił trochę więcej, to ja z chęcią doliczę mu pół punkta.
Eee.
O ja, smacznego.
No masz cztery i pół, no.
Dobrodziej. Zabierz Kubsonowi czapkę. Nie tym razem.
No, próbował, próbował.
Nie tym razem, dobrodzieju.
Następnym razem musisz wyciągnąć ręce z kieszeni.
Nie, nie.
Zamień się z osobą po lewej na koszulkę.
Na koszulkę?
Dziesięć.
Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No, a, a, a moją koszulkę bierz! A, a.
Masz dziesięć sekund na zrobienie papierowego samolocika. Dziesięć, dziewięć,
O!
Dziewięć. O, ale a czemu papieru nie dostał?
osiem. Bo musi sobie iść przynieść z biura, no co
No właśnie, bez sensu.
Co?
on? Osiem, siedem,
Siedem, cztery, cztery, jeden.
dwa,
Kurde, diabełu wygrywa! Pięć kurczaków trafia na jego listę.
Dobra.
Wymyśl rym do ksywy osoby po prawej.
No, po prawej!
Po prawej!
Pa! Dwa!
Cztery, pięć,
Diabeł!
Sześć!
sześć,
Krasnalaneu!
Co?
Diabeł! Nie masz kolaneu!
Bęk!
Podsumowując, ile macie kurczaków?
No tak, ja mam cztery i pół.
Uuu.
cztery i pół kurczaka.
Ej, ja mam dwa!
Papa Plax ma cztery kurczaki.
Cztery.
A Debiu ma z...
Pięć.
Ej, to chyba dogryweczka.
I Kupi też ma
O.
No,
pięć.
Co?
ej, to chyba dogryweczka pomiędzy diabełeu a Kubsoneu.
To ty losujesz diabeł Jakubsoneu.
Aha.
Naraz, naraz muszą zrobić.
Dobra. Naraz!
Naraz.
Naraz.
Are you good?
Będziemy naraz obliczać, a wy naraz macie zrobić.
No.
Kubson, twoje zadanie to przywitaj się z każdym w inny sposób w dziesięć sekund. I zadanie diabeła to?
Okej.
Załóż pusty kubek K F C na głowę i udawaj barbarzyńcę.
Raz!
Dwa, trzy, Siemaneczko, Eluwina, cztery, pięć, sześcióweczka, siedem, z diabłem się nie witać, osiem, dziewięć.
Cztery! Wydaje mi się, że za styl i powinien diabeł osiągnąć zwycięstwo.
Wygrałem!
To było, to było zwycięstwo z kredensem.
Co to jest zrobione?
Kurczaczek dla ciebie.
Wygrałem!
A to byli chorsmeni!
Pamiętajcie, że odcinki zawsze o godzinie siedemnastej w soboty.
I dziękujemy K F C za sponsorowanie tego odcinka.
Bardzo dobra zabawa, polecam każdemu.
Pamiętajcie o wbijaniu na Instagram chorsmenów.